Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny 1, a to jest 72. odcinek z cyklu Pograjmy w The Elder Scrolls V Skyrim. Jesteśmy w podziemiach niebiańskiej kuźni, gdzie to za Elą dostarczyliśmy ostatni, trzeci totem Hircyna. Jest to totem wilkołaków, czyli ta czacha, którą widzicie tutaj na tym podejściku. Oczywiście Ela tradycyjnie rozpoczęła swoje modlitwy. No cóż, ale będę musiał jej je przerwać, żeby zapytać się, czy ma dla mnie jakąś robotę.
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się.
No cóż, cieszę się bardzo z tego powodu i w związku z tym szukam dalej pracy.
Mieszkaniec Bieli poprosił nas o pomoc. Zdaje się, że jakiś drapieżnik zaatakował ich dom i ktoś musi pozbyć się tej bestii.
Okej, jasne, że wezmę tę robotę.
Dobrze. Wiedziałam, że możemy na ciebie liczyć. To tylko bestia, ale uważaj. Bestie Skyrim mają w sobie więcej krzepy niż inne.
No cóż, muszę wam powiedzieć, że jak nie ma nic ciekawszego tutaj u towarzyszy, to jak zwykle nie mam.
Masz dla mnie jakieś rady, Heroldzie?
O, to jak zwykle jest eksterminacja bestii. No cóż, wykonam to zadanie i chyba przejdę do wykonywania innych, poważniejszych questów, ponieważ zaczyna mi się nudzić po prostu bezustanne bieganie,
Dysponujesz ponoć większą siłą, niż mogłoby się wydawać.
ciągłe bieganie za bestiami.
Może kiedyś.
Ale wykonam tego questa w ramach starej znajomości z towarzyszami. Oczywiście zaznaczę go sobie najpierw na mapie. I od razu widzę tu na górę, muszę się przenieść do miejscowości, do miejscówki zwanej Gwiazdą Zaranną. Byłem w niej, więc odbywam szybką podróż.
Spoko miejscowa. Tradycyjnie pada śnieg. A ja biegnę, co by wykonać tego questa. Zresztą tutaj też chyba, o ile sobie dobrze przypominam, jakiegoś questa do wykonania. Quest zatytułowany Odwiedź...
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców
A gdzie on tutaj mieszka? A tutaj ta bestia jest.
wampirów czy coś takiego.
No spoko.
W starej twierdzy nieopodal pękniny.
Dom Rustylfa. Co tutaj, niedźwiedź mu do chaty wszedł? No jasne, że tak. Oczywiście, spoko, niedźwiedziu. Jeszcze chciałbym cię tu przyatakować. No i dobrze. Nie dość, że bestia pokonana, to jeszcze pochłonąłem jego duszę. Spoko. Oczywiście, gdzie ja mam tą tarczę? Ciągle ją. Ebonowa tarcza. Schowam sobie. Proszę bardzo, tutaj. Niedźwiedź tu się porozpuszczał. A zaraz, a gdzie on ma futro? Jakiś bug tutaj, zobaczcie, kurde, tekstury futra nie ma. I wszystko, co jest futrzane, też nie ma tekstury. Dobre, bo polityczne. Okej, dobra, ale nie będę wnikał w szczegóły. Biegnę zdać questa Aeli. I już obiecuję wam, że drugiego questa po prostu... Aha, to muzeum w Czarna Gwiazda. Czy to będzie któryś z głównych questów? Nie, to będzie... Odwiedź muzeum w Gwieździe Zarannej. No dobra. Gdzie to muzeum jest? Gdzieś chyba tam?
Nie urodziłam się w Skyrim, ale gdy służyłam w Legionie, ta kraina stała się moją ojczyzną.
Smoki plują ogniem na niebie. Na dole wampiry otwarcie atakują.
To tu? To tu. Oczywiście.
Silusie, twoi przodkowie nie chcieliby tego.
Wchodzę. O!
Dlaczego miałbym się przed tym kryć? Mowa o spuściźnie mojej rodziny.
To przeszłość. Martwe przysięgi w martwych ustach. Niech tak zostanie.
Ciekawy.
Muzeum zostanie otwarte, Madeno. A oto i mój pierwszy gość. Muzeum Mitycznego Brzasku jest otwarte, wędrowcze.
Muzeum Mitycznego Brzasku.
Tak, moja kolekcja artefaktów związanych z grupą, która doprowadziła do upadku cesarstwa. Może wejdziesz do środka. Możesz przyjrzeć się ekspozycji i porozmawiać ze mną. Mam zadanie, do którego wydajesz się idealnie nadawać.
Brzmi nieźle.
Porozmawiajmy w środku.
Skoro tak, to wejdźmy do środka. Rozpoczęte fragmenty przeszłości jest to chyba jakiś quest główny, tak mi się przynajmniej wydaje. No nic, ale pogadam.
Rozejrzyj się. Przyjdź ze mną porozmawiać, jeśli poczujesz, że pora omówić szczegóły pracy, o której... Arrasy zawieszone tutaj i na zewnątrz znaleziono w kryjówkach, w których członkowie mitycznego brzasku spotykali się, by spiskować. Największym dokonaniem kultu było wymordowanie dynastii Septimów i otworzenie wrót otchłani. Masz jakieś pytania odnośnie muzeum, czy wolisz przejść do interesów?
Dobra, najpierw z nim pogaworzę trochę o tym muzeum.
Nie jest żadną tajemnicą, że moja rodzina należała niegdyś do mitycznego brzasku. Jednemu z moich przodków powierzono nawet zadanie zamordowania samego Uriela Septima. Całymi latami ukrywaliśmy się przed naszą przeszłością. Staliśmy się kupcami, ludźmi mającymi pieniądze i wpływy. Ja jednak zdałem sobie sprawę, że nie można zanegować znaczenia mitycznego brzasku, naszego znaczenia dla historii. Dopilnuję, by każdy w Tamriel zapamiętał, że przez chwilę los świata spoczywał w naszych rękach, na dobre i na złe.
Okej. Posłaniec wręczył mi ulotkę.
I oto jesteś. Mam nadzieję, że podobało ci się muzeum.
Jeszcze nie zdążyłem zwiedzić. Więc czym jest kult mitycznego brzasku?
Byli czcicielami Mehrunes'a Dagona, daedrycznego pana zniszczenia i zmian. Członkowie mitycznego brzasku zabili Uriela Septima VII i jego następców, doprowadzając w ten sposób do wydarzeń, które spowodowały kryzys otchłani, kiedy to Dedry najechały Tamriel. Wszystko, co pozostało po tym okrytym złą sławą kulcie, zgromadziłem w moim muzeum.
No dobra, a kim jest Mehrunes Dagon?
A, doskonałe pytanie. Mehrunes Dagon to daedryczny pan zmian, zniszczenia i ambicji. Członkowie mitycznego brzasku, kultu Dagona, położyli kres dynastii Septimów i otworzyli w Tamriel wrota otchłani. Nazwano to kryzysem otchłani.
Okej. No cóż, to może porozmawiamy o tym zadaniu.
Najpierw trochę historii. Po kryzysie otchłani pojawiło się wiele grup, które postawiły sobie za cel zmieść z powierzchni ziemi niedobitki mitycznego brzasku. Członkowie jednej z nich odnaleźli brzytwę Mehrunes'a, artefakt Dagona. Podzielili ją na trzy części i przysięgli na zawsze utrzymać je z daleka od siebie. Choć stało się to ponad 150 lat temu, potomkowie członków tej grupy wciąż przechowują fragmenty broni. Są tutaj, w Skyrim.
No cóż, będę pewnie musiał przynieść fragmenty tej broni.
Co najmniej dwoje z nich, Gunzul i Draskuła, to niebezpieczni rabusie. Natomiast o trzecim właścicielu, Jorgenie, wiem tylko tyle, że mieszka w Mortal. Oto moje notatki na ich temat. Chętnie zapłacę ci za zdobycie części w dowolny sposób. Nie zadaję żadnych pytań.
Czyli mówiąc krótko, muszę ich wymordować. Chcę się dowiedzieć czegoś więcej o brzytwie.
Brzytwa to osobisty artefakt Mehrunes'a Dagona. Zawsze zwiastowała krwawe zmiany i rzeź. Nadano jej wiele imion. Sztylet ostatecznych ran, zguba sprawiedliwych, zabójca królów. Członkowie mitycznego brzasku czcili Dagona jako boga. Jego brzytwa byłaby bezcennym okazem w mojej kolekcji.
Mhm. Okej, on tu się okazuje.
Powodzenia w odnajdywaniu kolejnych fragmentów.
Dobra, widzę, że tutaj mamy cóż.
Ten przypalony kawałek papieru to wszystko, co zostało po osławionym misterium Xarxesa. Tę bluźnierczą księgę napisał sam Mehrunes Dagon.
Wow.
Powiadają, że Mankar Camoran użył księgi, by otworzyć portal do raju, gdzie wszyscy jego wyznawcy mieli zyskać życie wieczne.
Okej, to już wiemy.
Komentarze na temat misterium Xarxesa zostały spisane przez przywódcę kultu mitycznego brzasku Mankara Camorana. Swoim wyznawcom obiecał raj po śmierci oraz ponowne odrodzenie u boku Mehrunes'a Dagona.
Spoko. Co tutaj masz?
Ach tak, ta pochwa. Widzisz ten symbol? Wrota otchłani. Najważniejszy symbol Mehrunes'a Dagona, daedrycznego patrona mitycznego brzasku.
Spoko. Mhm. Gdzie masz kolejną gablotę? Tutaj. To twoje muzeum niezbyt <clears throat> obfite. A tu na tych temat... <coughs> O, przepraszam was. Na temat tych szat mi niewiele powiesz. No dobrze, cóż, grabić cię nie będę, mam zbyt duże obciążenie. To może coś po prostu u ciebie zostawię i tak będę tu przychodził. A, przedmioty z tych różnych, co mam do wyrzucenia. Ruda korundu. Pasowałoby tu znaleźć jakiegoś handlarza. No ale powiedzmy, że jakiś mam tutaj Ruda żelaza, to wyrzucę. Okej, już jestem lżejszy i postaram się znaleźć tutaj jeszcze jakiegoś handlarza, żeby wykonać. Co ja mam tutaj za questy w ogóle? Oho! Chyba smok się pojawił. Dobra. Eksterminacja. Fragmenty przeszłości. Myślałem, że smok się pojawi. Tutaj jakiegoś szyldu muszę poszukać. No albo po prostu wrócę. O, patrz, jaka fantastyczna wieża. Dobra, wracam szybką podróżą do Białej Grani. Jest Biała Grań, czyli tu się przenoszę. Szybciutka podróż do sklepu Beletora, opróżnić się troszeczkę z rozmaitych przedmiotów, a następnie podbiegnę zdać questa. O, niestety jest noc. Będę musiał poczekać przed sklepem Beletora.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła.
A właściwie to dlaczego mam to sprzedawać? A, prześpię się tutaj u siebie w wiecznym domku.
Mówią, że jeśli Nordka się uprze, nie ma dla niej rzeczy niemożliwych.
Ty, Izolda, co ty robisz w mojej chacie? Co? Nie podejrzewałem raczej o jakieś związki z tobą, mojej Lidce.
Uważaj, co robisz.
No, oczywiście pojawiłem się w domu i Lidia ma jakieś ale. No dobra, niech to będzie 9 godzin. Mam nadzieję, że Beletor już otworzy ten nygus swój sklep.
To zaszczyt znów cię widzieć, panie.
No myślę, myślę, najpierw mnie wyzywasz, a bo ja strąciłem jej garnek. Spoko. Idę odebrać najpierw swoją nagrodę. W czasie, kiedy to nagrywam, mam jakieś problemy z synchronizacją z chmurą Steama i w związku z tym wywala mnie po prostu do
Jesteś okropną osobą. Nie cierpię cię.
Miło spotkać kogoś z ojczyzny.
pulpitu w czasie zapisywania gry. O kurde. Nie, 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 absolutnie. Beletor, ty nygusie, znowu masz zamknięty sklep. Nie no. Masakra z tobą, chłopie. 2 godziny muszę stracić po to, żeby... Co?
Dla żony.
Nie no, Beletor.
Wszystkie wykonane przez samego Eorlunda Siwowłosego.
Dobra, idę oddać questa. I później może spróbuję do Beletora się jakoś dostać.
Mam przepis na potrawkę z dziczyzny i chcę go wypróbować.
Często odwiedzasz dzielnicę...
Najpierw kasa od Aelin.
Ach, co ja mówię, to jasne, że nie.
Ale jest Fjorwaskr.
Kurde, co jest z tymi teksturami?
Potrafisz wykonać zleconą robotę.
Zobaczcie.
Podoba mi się to.
Masakra.
Masz dla mnie jakieś rady, Heroldzie?
Nie, ale mam dobrą wiadomość, niedźwiedź śnieżny nie żyje.
Właściciel na pewno odetchnął z ulgą. Sypnęli monetami, bez dwóch zdań.
No to dawaj kasę. Dobra, 300 sztuk złota.
Do następnego razu.
Dobra, nie ma sprawy, już nie mam dość po prostu wykonywania questów z cyklu Eksterminacja. Rozpoczniemy zadania, fragmenty przeszłości, jeszcze do tego Beletora nieszczęsnego pobiegnę, co by sprzedać mu trochę gratów, oczywiście pod warunkiem, że ma otwarty ten swój burdel zwany sklepem Beletora.
Kotlety i steki godne jarla.
Drobiazgi i świecidełka na
Zajdź i sprawdź
Dojrzałe owoce i świeże
sprzedaż.
najlepszych mięs.
warzywa!
Wszystkie wykonane przez
Spoko.
Pól i sadu białej
najlepszego kowala
Co?
grani,
Beletor?
Skyrim.
No nie pierdź mi tu głupot.
prosto na twój stół!
Jeszcze z 3 godzinki zaczekam, zobaczymy, czy otworzysz, czy co dzisiaj niedziela jest. Nie no, masakra.
Carlota, podniosłaś cenę.
Powiedzmy 12, 16, 18 godzin. Zobaczymy, przeczekam noc tu pod jego drzwiami. Do czego to dochodzi? Beletor się wyprowadził, czy co? Czy nie pracuje akurat w te dni?
Nie miałam wyjścia.
Nie bez powodu jest zamknięte.
Rolnicy podliczają mnie podwójnie za to, co sprzedaję.
Niech zgadnę.
A nie wiesz, z jakiego powodu jest zamknięte?
Mówią, że to przez problemy z gromowładnymi.
Zgadza się. Jarl
Jeżeli potrzebujesz mikstur, zajrzyj do kotła Arkadii.
zawołał żołnierzy. Teraz bandyci są zuchwalsi niż kiedykolwiek.
Nie bez powodu jest zamknięte, tak?
Napadają na gospodarstwa, zabierają żywność, brakuje nam zapasów.
No cóż. Kocioł Arkadii, to zajrzyjmy do kotła Arkadii, zobaczymy.